Do jaworskich policjantów zgłosiła się mieszkanka miasta. Kobieta była przekonana, że zapodziała kolczyk w domu i ten wkrótce się odnajdzie. Tymczasem odnalazła biżuterię w jednym z lombardów.
Kryminalni ustalili, iż w połowie października ubiegłego roku 25-letni mieszkaniec Jawora, kolega córki pokrzywdzonej, będąc w mieszkaniu kobiety, wykorzystał chwilową nieuwagę domowników i z jednego z pomieszczeń dokonał kradzieży schowanego w szafce kolczyka. Biżuterię tą mężczyzna następnie sprzedał w jednym z jaworskich lombardów.
25-latek usłyszał już prokuratorskie zarzuty i przyznał się do winy.
W swoich wyjaśnieniach tłumaczył, iż miał ciężką sytuację życiową, dlatego dokonał kradzieży tego kolczyka. Jednak nie tylko za to przestępstwo odpowie 25-latek. Mężczyzna usłyszy dodatkowo zarzut oszustwa, ponieważ sprzedając skradziony kolczyk wprowadził w błąd pracownika lombardu, składając pisemne oświadczenie, iż przedmiot ten nie pochodzi z kradzieży.
Dalszym losem jaworzanina zajmie się sąd. Grozi mu kara nawet 8 lat więzienia.